Stoicie, a ja stoję w krzaku. <laughs>
Fajnie. Fajnie. Xin za chałwą nie boi się liczb. Co za debil.
To i grali.
Nie. Ale ten Z jest gównem. Z, jak się z tym czujesz, że jesteś gównem? Pff. Ja go dogonię. O kurwa. Niech ginie!
Dobra, nie wiem, czy ci pomagać, czy nie.
Nie, dobra. Dlaczego dogonię?
Dobra, cofam.
O.
Ostatecznie. Już nie ma.
Zginiesz. Zajonia! Chuj.
Zobała. Przynajmniej zginął.
Pomścił cię.
Zasłużył.
Pomścić.
<laughs> Jak można być?
Jak słabym można być? Jak słabym można być?